Drodzy Państwo, jeszcze tylko kilka chwil, by na dziewięćdziesiąt minut odłożyć na bok wszystkie troski, wszystkie zmartwienia i zatopić się w świecie piłkarskich emocji. Ja i chyba wszyscy Państwo nie możemy się doczekać.
Le squadre escono dal tunnel, facciamo un po' di rumore.
Zostańcie przy ekranach, tego nie można przegapić.
Ecco la formazione iniziale in campo della Salernitana. Con il numero tredici.
Witamy Państwa serdecznie. Nie będę ukrywał, że trochę czekałem na ten mecz. Miejmy nadzieję, że poziom widowiska nie zawiedzie i będzie o czym rozmawiać. Najbliższe półtorej godziny spędzą Państwo w towarzystwie Jacka Laskowskiego i moim, czyli Tomasza Smokowskiego. Dziś mamy prawdziwą gratkę dla fanów włoskiej piłki i Serie A. Atmosfera na trybunach niesamowita i mamy nadzieję, że przełoży się to na poziom meczu.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
Ależ poszedł na przebój. Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wykazała się dobrą asekuracją. Widzimy teraz wyjściową jedenastkę drużyny gospodarzy. Andrea Belotti może z tego strzelać. No, świetnie obronione to uderzenie. Piłka znajduje Dybalę. Mancini. Podanie zwrotne do Dybali. I teraz Leandro Paredes. Do Spinazzoli. Ależ okazja! Odpalił teraz niesamowitą rakietę, ale zabrakło dobrych współrzędnych. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Teraz strzał! Bardzo dobrze teraz to broni.
Z rożnego w okolice jedenastki. Aut bramkowy, a pachniało tu przez chwilę golem. Teraz ciekawie, czy z tej mąki będzie chleb. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Leonardo Spinazzola. Coś wisi w powietrzu. Ładnie przesuwają grę do przodu. Uwaga, okazja! Rykoszet! Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Chris Smalling. Paredes przy piłce. Pellegrini. Podanie do Christensena. Pellegrini. Podanie do Pellegriniego. Do Spinazzoli. Belotti! Koulibaly. Znowu mają piłkę. Dybala. Do Spinazzoli. Piłka do Belottiego. Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Będzie szansa na objęcie prowadzenia. Rzut rożny. Piłka poza boiskiem. Out. Przy piłce Bryan Cristante. Doskonale się ustawił. Do Spinazzoli. I uwaga, wykłada piłkę w szesnastce. Bardzo dobrze teraz, pewne wejście.
Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Teraz ratuje swój zespół. To był kluczowy przechwyt.
W ostatnim kwadransie obserwujemy niemal całkowitą dominację przyjezdnych. Wykreowali już sobie sporo okazji, ale nie zachwycili dotychczas skutecznością, ale się nie zniechęcają i wciąż próbują zdobyć bramkę na wagę prowadzenia.
No ale jak widać, ponownie szukają okazji do ataku. Piłka znajduje Dybalę. Fantastyczna interwencja! Pewnie to wybronił.
Znakomicie to teraz wybronił golkiper. Gdyby nie ta interwencja, rywale objęliby tu prowadzenie.
A teraz szansa dla nich. Co zrobią z piłką? Tu może zrobić się groźnie. Udany odbiór piłki, ale ta wyszła na rzut rożny.
Trybuny wyraźnie ożyły. Nareszcie sytuacja, która może dać prowadzenie, może przełamać impas. Czy to wykorzystają?
Daleka piłka z rogu. Centra z rogu niezła, ale wyjaśniają sytuację. Bez wysiłku poradził sobie z tym strzałem. Dodatkowa minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. W pierwszej połowie obie drużyny zagrały na podobnym poziomie, ale przerwa mogła coś zmienić. Zobaczymy, kto lepiej wykorzystał ten kwadrans w szatni. Indywidualna akcja, może być ciekawie. A teraz wycofuje piłkę w polu karnym. I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają strzelanie w tym meczu.
Nikogo to chyba nie dziwi. Nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia. Powtórka. Możemy ponownie rzucić okiem na całą akcję. To wycofanie piłki było prima sort. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości. Trudno się pomylić.
A segno la formazione ospite con il numero quattro Bryan Cristante.
Prowadzą zatem jeden do zera. Koulibaly. Candreva. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Może być gorąco pod bramką. Skuteczny odbiór na połowie rywala. Chorągiewka, gwizdek. Tu jest spalony.
Bierze teraz na siebie ciężar gry. Dobrze to teraz robi, było naprawdę niebezpiecznie. Christensen. Pellegrini. Cristante. I oto przy piłce Dybala. Belotti będzie miał szansę. Ciągle pachnie bramką.
Avvicinamento nelle file della formazione ospite.
Niesamowite! Co też teraz zrobił bramkarz?
Con quella partita con il numero trentasette
Cudem uratował swój zespół przed pewną stratą bramki. Rzadko udaje się wybronić uderzenie z tak bliska.
entra con il numero novantadue Stefan El Shaarawy.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Najprościej teraz... Nie ma! Trafia w bramkę, ale nie do bramki.
Wszystko było poprawnie zrobione, zabrakło dosłownie centymetrów i szczęścia.
Nie powinni grać aż tak pasywnie. Rywal na nich usiądzie. Piłka u El Shaarawy'ego. Piłka do Belottiego. Groźnie! Może strzelać! I bramkarz górą.
Avvicinamento nelle file della formazione ospite.
I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki.
Fuori Andrea Belotti. Entra in campo con il numero novanta Romelu Lukaku.
Głęboko w pole karne zagrywa. Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Przy piłce Pellegrini. Piłka znajduje El Shaarawy'ego. Bardzo dobrze teraz, pewne wejście. Koulibaly. Antonio Candreva. Ależ ma miejsca przed sobą na skrzydle. Chce to wykorzystać. Świetnie teraz w obronie. I zaczynamy zza linii bocznej. Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi.
Szansa! Będzie remis! Dobrze teraz reaguje bramkarz.
Tylko posłuchajmy reakcji fanów na ten rzut rożny. Dla ich ulubieńców to pierwsza od dawna okazja na wyrównanie.
La signorina Veronica Orazi è attesa alla biglietteria dello stadio con urgenza.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. No i nici z tej dobrej akcji. No i po ataku zagrożenie minęło. Udało mu się ograć obronę. I uwaga, wykłada piłkę w szesnastce. O, i to był książkowy odbiór piłki. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Przy piłce Pellegrini. Muszą teraz wracać, będzie niebezpiecznie. Dobre teraz zagranie na przedpole. Bramka! Dwubramkowa przewaga to coś, czego łatwo dziś nie stracą.
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Dobre wycofanie, skuteczne wykończenie, naprawdę składna akcja. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
No
Assegno la formazione ospite con il numero novantadue Stefan El Shaarawy.
to mamy dwa do zera. Koulibaly. Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania. Czy wykorzysta tę okazję? Gol, proszę Państwa, gol! Wracają z dalekiej podróży. Teraz nie mogą zwolnić tempa. Wyrównanie jest na wyciągnięcie ręki.
Świetna praca przy tym podaniu. Dokładne dogranie wprost na nogę. Pozostawało już tylko postawić kropkę na D. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
A zatem mamy wynik dwa jeden.
Rete della Salernitana.
Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Dybala zabrał się z piłką, groźnie się to teraz zapowiada. Groźnie, Lukaku może to wykorzystać. Piłka w siatce! Mają to! Dwie bramki to już naprawdę solidne prowadzenie. Na pewno będzie im się lżej grało w końcówce.
I na powtórce widzimy, jak znajduje się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i pewnie wykańcza tę akcję z bliska.
Na tablicy wyników trzy do jednego.
Rete della formazione ospite con il numero novanta Romelu Lukaku.
Candreva. Antonio Candreva. Lukaku przy piłce. Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. I strzał na bramkę. Nie tym razem. Świetna interwencja.
Tak, już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki. Zobaczymy, czy dostanie więcej takich okazji.
Centra w pole karne. Nie patyczkuje się teraz. Wybija piłkę. No i po ataku. Dobra interwencja. Pellegrini. Koniec spotkania. Wielki zawód na trybunach. Gospodarze przegrali.
No, nie wyszedł im ten mecz tak, jak planowali. Zespół się starał, ale to nie był ich dzień. Ekipa przeciwna górą w tym starciu.
Znakomicie zaprezentował się w tym spotkaniu Romelu Lukaku. Belg był dzisiaj jak prawdziwy taran.
Było widać, że jest dziś w dobrej dyspozycji, pomaga zespołowi i wspólnie sięgają po wygraną.